Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Samsung Galaxy A50 kontra Redmi 7. Tutaj mamy Snapdragona 632, 3 GB RAMu, tu mamy Exynosa 9610 GB pamięci 4. Oba smartfony wyczyszczone, oba smartfony wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak one działają. Jak szybko otwierają aplikacje, jak one pozostają w ramie, to samo zrobimy w przypadku gier. Lecimy. Allegro. Tu jest wyświetlacz na maksa, więc widzicie, jak to mniej więcej wygląda. Kto wygrał, też widzieliście. Następnie mamy, o tu muszę sobie zamienić miejscami, AliExpress. Znowu Redmi. Ceneo. Tutaj mamy dla Samsunga. Galerię. Samsung. HBO Go. Samsung. Redmi. Ipla. Nie, nie jestem klientem Plusa, ale dla Samsunga. Jak dojadę? Samsung. Mapy. Też raczej Samsung. Player.pl. Redmi. OLX. Jak widać, tu coś mi dupę zawracało. Pyszne.pl dla Samsunga. Pizza Portal. Podobnie. Sklepy. Redmi. Spotify. No, ciekawie, bardziej Redmi. TapTalk. Samsung. TripAdvisor. Remis. Twitter. Samsung. Uber. Praktycznie remis. Wykop. Redmi. No i mamy YouTube. Redmi, Samsung. No tak nie do końca Samsung tu wygrywa. Redmi w wielu sytuacjach dawało radę. Sprawdźmy RAM 3 GB 4, co jest w ramie. Allegro poza. AliExpress w Redmi w ramie. Następnie mamy Ceneo w obu poza. Galerię, jak widać, też źle. HBO Go, o, w Redmi jest w ramie. Ipla, tak jakby z ramu. Jak dojadę? Poza ramem w obu. Mapy tu w ramie, a tu nie. Redmi z 3 GB zachowuje się lepiej niż Samsung z 4. Tutaj mamy, jak widać, podobnie OLX.
Poza ramem pyszne.pl. Poza ramem w obu Pizza Portal. To samo sklep Play. Tu w ramie, tutaj nie. Spotify. No widzicie, Redmi całkiem fajnie. Wiele rzeczy w ramie, a Samsung nie potrafi tego zrobić. No tutaj też poza ramem TripAdvisor. Jak widać, następnie mamy Twitter. To już jakby poza ramem Ubery. Poza ramem Wykopy. To samo YouTube. Tu w ramie, tu nie. No więc tu jeżeli chodzi o RAM, mimo że Redmi ma o gigabajt pamięci mniej, wygrało ten test w przypadku pamięci RAM. Dobra, przejdźmy do gier. Wyczyszczona pamięć, lecimy. Asphalt 9. Który szybszy? No, prawie że remis, minimalnie szybciej Samsung. Następnie Asphalt 8. Samsung. Później Redmi. Kolejne mamy Temple Run 2. No to mi się konflikt dogrywa, ale już nie będę powtarzał. Ale to chyba nic nie znaczy, bo no minimalnie wolniej. No może by był remis albo prawie że tak samo myślę. Może minimalnie szybciej Redmi. Ciekawe. Ale zostaniemy z tym bez tej odpowiedzi. Subway Surfers. Samsung, później Redmi. Dead Trigger 2. Oj, no i znowu ekran Samsunga nie zadziałał tak jak trzeba. Czyli nam nie dotknąłem, ale nie odpalił gry. Jeszcze raz, Dead Trigger 2. Redmi. Później Samsung. Asphalt Extreme. I jaja. Jak berety, jak to mawiają. Znowu nie działa ekran Samsungu. Dobrze, dotkniemy tak. O. Irytująca rzecz. No, ale skoro czytniki czasami potrafią nie działać ultradźwiękowe, no to coś, ekrany też można je oszukiwać. No dobra, Samsung. Tu jakieś czekowanie profilu online. Dobra, on miał chyba problem w ogóle z tą grą, więc to ominiemy. Unkilled.
Czekamy, czekamy. I który pierwszy? Samsung. Redmi. Dobra, i ostatni tytuł PUBG. Ale patrzcie, jak płynnie działa nakładka Xiaomi. Szybciej jest powrót do głównego menu niż na przykład w Samsungu. Tu nawet lekkie klatkowanie możecie zauważyć. No i czekamy, czekamy. No tu nam coś dociągnie, więc no nie będę powtarzał, ale sądzę, że raczej Redmi przegra ten test. Tak też się stało. No i dobra, no widać w grach raczej Samsung, troszkę szybsze. Redmi szybko, ale nie zawsze. Mimo że to jest tutaj Snapdragon 632, szczerze mówiąc myślałem, że ten telefon będzie znacząco nam gorzej działał. Dobra, może już nie czekajmy na to odpalenie, bo to nie ma sensu. Sprawdźmy tylko, co zostało w ramie, a co nie. Asphalt 9. W obu smartfonach poza pamięcią. Asphalt 8. Sytuacja się powtarza. Teraz coś nam przecinają oba. Temple Run 2. O, tutaj w Redmi jesteśmy w pamięci. Subway Surfers za to na przemian, odwrotnie, w pamięci w Samsungu. Dead Trigger 2 uruchamia się ponownie w obu telefonach. Asphalt Extreme. No teoretycznie w ramie w obu sytuacjach tak samo został. Unkilled. Tu w ramie. A tu nie. I mamy PUBG. Tu jakby w tym samym momencie. No więc tutaj też ten RAM w grach zaskakuje w Redmi. Gigabajt pamięci mniej, a całkiem sobie sensownie dawał radę. Dobra, odnośnie jednego i drugiego smartfona oczywiście macie playlistę, możecie zobaczyć porównania z innymi smartfonami. Na dole linki do społeczności, profil na Patronite, oczywiście jeszcze tutaj dzwoneczek, subskrypcja, to się przydaje, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, łapki w górę, w dół, komentarze, tyle. Samsung Galaxy A50, Xiaomi Redmi 7, chociaż w sumie już nie Xiaomi, Redmi 7. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!